Edukacja. U S A długi studenckie na dekady. W Wielkiej Brytanii zresztą podobnie. Unia Europejska, na ogół studia są tanie lub nawet darmowe, no za wyjątkiem Collegium Humanum, gdzie trzeba trochę zapłacić, ale nie wszyscy, jak jesteś Szymonem Hołownią, to mogą wynegocjować ci bezpłatne studia. Europejczyk, młody Europejczyk startuje w życie, Amerykanin startuje w długi. Kończy studia i już ma dług do spłacenia. Oczywiście jak ktoś jest bardzo bogaty, jeden ze stu pięćdziesięciu czterech dzieciaków Elona Muska, za wyjątkiem tej jednej córki, która urodziła się synkiem, oni nie mają tych problemów, idą sobie na jaki chcą uniwersytet. Natomiast e, normalna rodzina, nawet średniej klasy, to naprawdę ma duże problemy, żeby wysłać i wyedukować dzieci. W Unii Europejskiej tego nie ma. Mamy Erasmusy, różne inne programy, tanie uczelnie. Nie wszystkie są dobre. Oczywiście są też prywatne uczelnie, ale naprawdę jak ktoś jest zdolny i chce się uczyć, to ma prawo i te studia w Unii Europejskiej są po prostu lepsze.